Panie i panowie, partnerem mistrzowskiej walki wieczoru jest miasto Nowy Targ.
Odwrotna pozycja oczywiście Skrzeka, ale on szczególnie w tych ostatnich trzech walkach pokazał, że potrafi z niej świetnie korzystać, przygotowywać sobie odpowiedni grunt pod jakiś efektowny knockout. I musi na to uważać Krzysztof Mendlewski, który nie będziemy zaskoczeni, jeśli za moment powędruje po jakąś akcję zapaśniczą. Trafił już mocnym lewym!
Ale mocno trafił Skrzek. Chociaż ustał na nogach ten cios Mendlewski.
Palce.
Od razu idzie po obalenie. Nie jest łatwą sztuką wywrócić Marcina Skrzeka. Wielu fighterów się już o tym przekonało, nawet kiedy Marcin Skrzek te walki przegrywał. Dobry, krótki łokieć Mendlewskiego.
Obniżenie teraz pozycji za jedną nogę.
No, spóźnił, spóźnił się Marcin Skrzek tutaj z interwencją i wychwyceniem głowy Mendlewskiego. I czy teraz zapłaci za to cenę?
Błyskawicznie też wyłapał nogę.
Ale oddaje plecy. No to jest ryzykowna gra, w jaką gra Marcin Skrzek. Te powroty do stójki obliczone na to, żeby
Nie łap.
zmusić rywala do kolejnego zejścia po nogi, kolejnej akcji zapaśniczej.
Nie łap.
Ale może tam w jednej z tych akcji Krzysztof Mendlewski znaleźć się jak w roli plecaka na plecach Marcina Skrzeka.
Nie łap.
Ależ teraz pięknie, piekielnie mocne kopnięcie Skrzeka.
No świetne. Momentalnie wytrącił z równowagi Mendlewskiego. A dobry też cios teraz mistrza w odpowiedzi. O, trafił i naruszył teraz Mendlewskiego po raz drugi. W tym pojedynku Skrzek.
Zachwiał się na nogach Krzysztof Mendlewski po tym krótkim lewym Skrzeka. Musi gdzieś zgubić tą lewą rękę Skrzeka.
O, trafił.
Dobre, wysokie kopnięcie Mendlewskiego.
Kolejny dobry lewy Skrzeka i kolejne dobre niskie kopnięcie na wykroczną nogę. Dobrze potrafi neutralizować te próby swojego rywala. Marcin Skrzek. Teraz kolejna dobra akcja pretendenta.
Trafił jeszcze prostym Marcin Skrzek. Kolejny prosty. Punktuje powoli swojego rywala Marcin Skrzek. Gdybyśmy mieli wyświetlane statystyki, prawdopodobnie byłaby to już spora różnica w tej rundzie na korzyść Skrzeka. Mendlewski miał oczywiście swoje momenty, tak jak teraz, dobry atak na tułów.
Opadła nieco niżej ręka Skrzeka i to uniemożliwiło mu udaną obronę.
A teraz trzeba ściągnąć rękę, nie można, nie można pozwolić Mendlewski wstać tak łatwo, jak to robił Marcin Skrzek do tej pory, bo cała jego praca obraca się w niwecz.
No, najlepszą okazję już stracił przy tej próbie Mendlewski. No teraz świetna akcja Skrzeka. Odsunął sobie Mendlewskiego, zrobił miejsce i wypalił kolanem w tajskim klinczu Marcin Skrzek. Trafił po raz kolejny, pięć sekund do zakończenia rundy drugiej. Rundy, w której już więcej się nie wydarzy.
No, trochę nonszalancja się dała poczynania Marcina Skrzeka na koniec, chociaż runda druga na pewno należała do Radomianina.
No i widzimy, jak mocno odskakuje ta lewa noga Mendlewskiego.
No i dobrze, kolejny raz lewym trafił Skrzek, zachwiał się Mendlewski.
No odkładają się te ciosy i coraz więcej przyjmowanych e, takich ciosów bezkarnie przez Mendlewskiego.
Że Krzysiek Mendlewski nigdy nie przegrał przez ciosy.
Ale znów podąża Mendlewski za Skrzekiem. Teraz stracił równowagę po tym wysokim kopnięciu. I czy pozwoli mu wstać na nogi Marcin Skrzek?
Dość szybko tak się stało. Oj, teraz błąd spory Marcina Skrzeka. W zwolnionym tempie zastyk tam w bezruchu. Oddał jedną nogą Mendlewskiemu, ale na szczęście znowu tylko na ułamki sekund przykleił się do maty.
No naprawdę te wracanie na nogi dziś Marcina Skrzeka jest imponujące. A przecież potrafi utrzymać swojego rywala w parterze Krzysztof Mendlewski i udowodniał to już nieraz.
No jest to wyniszczająca walka, jeżeli chodzi o zapasy siły. Jeden i drugi już <laughs> głębokie oddechy w czwartej rundzie.
No i tajski klincz i kolejne kolano w wykonaniu Skrzeka.
Widzimy też, jak wolno Wracają z gardą Marcin Skrzek, teraz ręce kilka sekund trzyma w dole. Jest wymęczony przez Krzysztofa Mendlewskiego tym klinczem, ale pytanie, czy Mendlewski je, jest w stanie jakoś to zmęczenie wykorzystać.
Trafił na korpus, wydawało się, że trafił na korpus Mendlewski. I czy on nie jest na dobrej drodze ku temu, aby ten pojedynek za moment zakończyć? trzydzieści pięć sekund. Rundy czwartej jeszcze przed nami.
Teraz się obraca, ale trafił jeszcze raz na korpus.
O tak!
Świetnie Mendlewski, tutaj już nie będzie wątpliwości. Krzysztof Mendlewski w czwartej rundzie.
Trafił na korpus już kilkadziesiąt sekund wcześniej i wtedy rozpoczął tak naprawdę
Panie i panowie, już teraz zapraszamy do klatki Grzegorza Palucha, burmistrza miasta Nowy Targ oraz właściciela Lake
marsz w kierunku zakończenia tej walki i drugiej udanej obrony mistrzowskiego pasa. Krzysztof Mendlewski dokończył dzieła na kilkanaście sekund przed zakończeniem rundy czwartej.
Wręczenie pamiątkowego pucharu oraz mistrzowskiego
Trudna to była walka dla Krzysztofa Mendlewskiego.
dzięki
Zebrał sporo w stójce, namęczył się niemiłosiernie, próbując sprowadzić Marcina Skrzeka, co tak naprawdę nigdy mu w tej walce na dobre nie wyszło, ale w czwartej rundzie znalazł miejsce, żeby wbić się w żebra Skrzeka i w dodaniu do zmęczenia po tylu minutach pojedynku to była kluczowa akcja dla losów tej walki.
No i zaraz zobaczymy ten pierwszy udany cios na tułów w wykonaniu Mendlewskiego. Tutaj stracił równowagę, obrócił się plecami Marcin Skrzek i tutaj zasypał ciosami już, powodując zakończenie tej walki. Krzysztof Mendlewski. Za moment usłyszymy, że wciąż mistrzem kategorii lekkiej organizacji Babilon M M A jest Krzysztof Mendlewski. Dziewiąte zawodowe zwycięstwo trzydziestolatka w tym momencie staje się faktem. Czas na oficjalny werdykt.
Panie i panowie, sędzia Piotr Jarosz przerwał main event gali Babilon M M A pięćdziesiąt dwa w Nowym Targu po czterech minutach i czterdziestu jeden sekundach czwartej rundy. Starcie, które przez nokaut techniczny zwycięża. I Wciąż mistrzem Babilon M M A w limicie kategorii lekkiej pozostaje Krzysztof Mendlewski! Mistrzowski pas na biodrach wciąż panującego króla wagi lekkiej Babilon M M A wieszają panowie Grzegorz Wadycha, burmistrz miasta Nowy Targ i Tomasz Babiloński.
No, ta wygrana musi smakować wyjątkowo dobrze, bo była naprawdę okupiona ogromną pracą i trudem dla Krzysztofa Mendlewskiego, który po raz drugi
Pamiątkowy puchar po main evencie wręczy pan Daniel Figarski, właściciel Blake Club and Restaurant.
utrzymuje posiadanie pasa mistrzowskiego Babilon M M A.